Mądrość Ojca Pio. Czwartego października. Niektórzy ludzie są na tyle głupi, że myślą, iż możliwe jest życie bez Maryi. Kochaj Madonnę i odmawiaj różaniec, bo to broń przeciwko złu dzisiejszego świata. Wszystkie łaski, które daje nam Bóg, spływają przez błogosławioną Maryję.
Witajcie, kochani. Dzisiejszy fragment podobny jest do wczorajszego. To jakby jego rozszerzenie. W poprzednich dniach poruszaliśmy tematy, w jaki sposób różaniec trafił do Polski, a także proroctwa ocalenia naszej ojczyzny przez Maryję. Jak widać, jesteśmy szczególnie wybrani, namaszczeni i powołani do stania się świętym królestwem Matki Przenajświętszej i jej różańcową armią. To ona sama nas do tego wybrała i nieustannie zachęca oraz umacnia poprzez przykład naszych świętych. Nie dajmy więc sobie wmówić przez wszelkiej maści nieprzyjaciół Boga, że jest inaczej. Stańmy do walki, jak Sobieski pod Wiedniem, jak polskie oddziały podczas cudu nad Wisłą. Wówczas spełnią się słowa kardynała Hlonda z listu do biskupa Kognaty. Dziękuję ekscelencji za modlitwy w imieniu Polski. Stoi ona na pierwszej linii walki. Wspaniały jest jej duchowy opór. Proszę o dalszą modlitwę do nieśmiertelnego Króla Wieków i jego wszechmogącej Matki, słodkiej wspomożycielki chrześcijan. Zobaczymy wydarzenia większe od tych, które miały miejsce pod Lepanto i Wiedniem. Kochane siostry i bracia Walorkowi, z pewnością o tym wiecie, ale tym bardziej umocnieni jesteście tymi słowami, które w tak dosadny sposób pokazują, jak wielką korzyścią zarówno dla naszych dusz, jak i całego Kościoła ma rozkrzewianie nabożeństwa do Maryi i odmawianie Różańca Świętego. Obie te praktyki można w prosty sposób połączyć, szerząc nabożeństwo ku naszej Pani przez zachęcanie dusz do odmawiania różańca.
I można by wiele mówić, podawać przykłady i świadectwa osób, które w jakiś szczególny sposób doświadczyły szczególnej mocy Różańca Świętego. Ale chciałbym dopuścić do głosu wspaniałych świętych pisarzy, gdyż oni zrobili to w sposób doskonały. Może już nie dziś, ale w kolejnych dniach zacytuję kilku z nich. Pierwszy to święty Alfons Maria de Liguori, biskup i doktor Kościoła, i jego dzieło zatytułowane Uwielbienia Maryi. Drugi to jeden z najwybitniejszych pisarzy maryjnych, święty Ludwik Maria Grignion de Montfort i jego dwa dzieła: traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny oraz przedziwny sekret Różańca Świętego, aby się nawrócić i zbawić. Fragmenty tych trzech dzieł, które tu zacytuję, odwołują się do Pisma Świętego, nauczania ojców i magisterium Kościoła oraz zawierają cytaty wielu świętych i liczne przykłady świadectw działania Matki Miłosierdzia. Liczę na to, że to one zainspirują Was do rozpoczęcia praktyk, których dotyczą, a także do zapoznania się z całą treścią tych książek. Jak mawiał święty Tomasz z Akwinu, słuchajmy tych, którzy odeszli, czytając ich pisma. Zachęcam gorąco nie tylko do słuchania o różańcu i może nawet przytakiwania, że to racja, ale do wcielenia tych odkrywczych rad w naszą codzienność. Byśmy nie zachowywali się tak, jak ojciec Pio określa w swoim cytacie. Niektórzy ludzie są na tyle głupi, że myślą, iż możliwe jest życie bez Maryi. Niech Bóg nam błogosławi, obdarza swoimi łaskami i nie zapominajmy o słowach Ojca Pio, że wszystkie łaski, którymi nas Bóg obdarza, spływają przez Maryję. Szczęść Boże! Hej, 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 hej. Do jutra.